Myśl, Ludwiku, musisz dopilnować jego bezpieczeństwa. To sztuka.
Możesz na mnie liczyć, mamo. Jest całkiem bezpieczne.
To nie koniec świata. Świat według Ludwiczka za chwilę w strefie.
Mistrz akrobacji i nieustraszony superbohater Spider-Man za 15 minut Fox Kids.
Rzeczywistość wirtualna w Fox Kids. VR Troopers.
Profesorze Hart, pomocy! Szybko! Transformacja!
Muszę sobie z nim poradzić. Mocne uderzenie, karate przyszłości. Nowy serial dla młodzieży.
Ognia! Ale bałagan.
VR Troopers dzisiaj o 21:15 Fox Kids. Czy kot Ig wybrnie ze świątecznych tarapatów? O jakim prezencie marzy Kleszcz? Zapraszamy na bożonarodzeniową telewizyjną ucztę Fox Kids. Spełniamy wasze świąteczne marzenia. Świąteczne specjały czekają na was wieczorem o 17:30.
Coś tutaj nieźle pachnie.
Świąteczne specjały dzisiaj o 17:30 w Fox Kids. Nadajemy specjalne wydanie wiadomości Fox Kids. Grupa naszych reporterów donosi, że wśród bohaterów Fox Kids wystąpiły zagadkowe objawy. Jaka jest przyczyna tego niespotykanego zjawiska? The Simpsons! Słynna rodzina wprowadza się do Fox Kids z bagażem życiowych doświadczeń i z poczuciem humoru. Ich śmiech jest zaraźliwy. The Simpsons dzisiaj o 17:55 Fox Kids! I co wy na to? Przygód ciąg dalszy. Świat według Ludwiczka w strefie.